Witam Państwa bardzo serdecznie po przerwie. Nazywam się Tom Shay'an, jestem tarocistą, jasnowidzem. Do godziny 21 odpowiadam na Wasze pytania. Do 20:50 zobaczymy, ile będzie pytań. Tu widzę, że przypłynęły kolejne SMS-y. Na wszystkie postaram się dzisiaj odpowiedzieć i może już trochę krócej, trochę szybciej, bo na niektóre się bardzo rozgadałem. W międzyczasie pan Józef, który tu bardzo często program ogląda, napisał, że oczywiście żartobliwie, że przegadałem z sobą 85 minut. No, trochę nie do końca, panie Józefie, bo no, gdzieś tam tym, co mówię, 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 też staram się to mówić dla was, bo owszem, mówię o moich doświadczeniach, ale mówię to dla was, żebyście może choć trochę z tego skorzystali. Przed przerwą mówiłem o dotuleniu, dokochaniu swojego wewnętrznego dziecka. Mówiłem o runach, o tym skrypcie Dagaz Algis. A jeśli ktoś nie oglądał, to ja go jeszcze raz pokażę. Tu oczywiście dzieło sztuki z podpisem, nie może być bez podpisu. To jest skrypt Dagaz Algis, to jest skrypt przyciągający światło, przyciągający transformację do naszego życia. Skrypt zmiany. To nie jest ani skrypt na pieniądze, ani na miłość. To jest taki skrypt, który nas transformuje, działa bardzo silnie i dlatego ostrzegam, że jeśli nie czujecie się gotowi na coś, to może się w coś na razie nie pchajcie. Dostałem od znajomego, który jest specjalistą, jeśli chodzi o runy, kolejny skrypt, już taki bardziej konkretny, ale tak naprawdę na razie czekam z jego wykonaniem. Na razie jeszcze go na chwilę odkładam, dlatego że po prostu nie czuję się chwilowo na siłach. Po prostu jakoś czuję, że muszę jeszcze chwilę odczekać, bo tamten skrypt, który dostałem, też jest bardzo silnym skryptem. Najpierw niech działa ten, który mam. Na sobie zresztą w dniu dzisiejszym, na wisiorku. Zobaczymy, przyjdzie moment na kolejny, ale na razie mam parę rzeczy do załatwienia z tym, który mam teraz, więc potem się będę zastanawiał nad kolejnym skryptem. Też się śmieję, że życzę Wam w nowym roku udanej apokalipsy. Oczywiście z apokalipsą żartuję. Mam nadzieję, że 2012 nie będzie jakimś bardzo trudnym rokiem, ale jest rokiem granicą, jest rokiem, na który ja bardzo długo czekałem. Dla siebie go czuję super, dla świata pewnie będzie się działo. Zresztą w ostatnich latach już się dużo dzieje, w tym roku być może będzie się działo jeszcze, jeszcze więcej. Ale pamiętajcie, że wszystko złe, co przychodzi, to przychodzi też po coś. Przygotowuje nas na coś lepszego.
Kurczę, zapomniałem o moich przekazach anielskich, które zdarzyło mi się kiedyś spisać, popełnić i mam nadzieję, że mam mój ulubiony. Już zobaczymy, jak widzicie, te kartki są trochę zużyte. O tak, jest. Jest mój ulubiony skrypt, nie skrypt, jej, <laughs> przekaz, który spisałem. Więc zanim zacznę odpowiadać na wasze SMS-y, których jest coraz więcej, pozwolę sobie jeszcze go przeczytać. Popatrz, jak świat zmienia się pod wpływem twych myśli. Poczuj, jak bryza odrodzenia owiewa twoje ciało, napełniając cię pokojem. Zmiany nieodzownie towarzyszą człowiekowi. Energia transformacji spływa na waszą planetę. Możesz otworzyć się na zmiany lub dusić się, ugięty pod ciężarem tej silnej energii. Ona zmusza cię do działania, mobilizuje. Lecz nie cierpienie twoje jej jest zadaniem. Otrzymujesz potężną siłę myśli swych kreacji. Jeżeli jedno one są z Bogiem w tobie, miej pewność, że wkrótce się urzeczywistnią. To, o czym marzysz, o krok jest od ciebie samego. Realizuj się przez wzrastanie, realizuj się dzięki mocy myśli twych kreacji. To, że stare upada, to naturalna kolej rzeczy. Zamiast bać się, zobacz, jaką szansę stwarza dla ciebie ten proces. Dojrzyj dobrodziejstwo w tym, co wydaje ci się, że jest cierpieniem. Starych murów naturalną rzeczy koleją jest runąć. Nie wzbraniaj się przed tą cudowną transformacją, która właśnie teraz dzieje się na twojej planecie. W głąb swego serca wstąp, poczuj, zastanów się, czy to, co robisz z życiem swym, jest tym, co chciałbyś robić. Jeżeli nie, teraz właśnie masz pełną moc, by to zmienić, by wznieść siebie na poziomy, których nawet w twych marzeniach nie ma, gdyż wiary w siebie samego ci brak. Poddaj się Bogu w tobie, który przez ciebie właśnie emanować chce miłością. Czując Go, nie zwątpisz. Czując Go, nie będziesz się bał. Przesyłamy ci ziarno siły. Metatron i Archaniołowie. To mój ulubiony przekaz, bo gdzieś tam dotyczy tych zmian, które przychodzą i gdzieś tam czuję go najpełniej, w jakiś taki dziwny sposób.
Tu widzę wszystkie SMS-y, które przyszły spokojnie. Nie będziecie tutaj, nie musicie wysyłać drugi raz, ja tylko tutaj patrzę, patrzę, patrzę. Okej, tu ktoś mnie pytał przed przerwą o relacje. Ja bardzo proszę o imiona. Dalej proszę o imiona. Okej. Pani Dorota. Pani Dorota urodziła się w lipcu i pani Dorota pracuje dość długo w jednym miejscu. Ma umowę do czerwca. Pragnie zmienić tę pracę. Czy jej się to uda w najbliższym czasie? Pani Dorota, bardzo dziękuję. Ja bardzo dziękuję za pani SMS-a, pani Doroto. I już patrzymy, czy uda się pani zmienić pracę. Ja trzymam kciuki, od razu widzę, że tutaj ma pani niedługo sprawę w sądzie. Już nieważne o co, ale trzymam kciuki, żeby było jak najlepiej. Wow, aż karty lecą. <laughs> Ładne karty wyleciały tak naprawdę. Zobaczymy, co się pokaże w rozkładzie. Ja trochę nie wiem, jakoś nie wierzę w karty z przełożenia, nie wierzę w wylatujące karty. Zerknę, ale to bardziej taki komentarz czasem dla mnie. Nie wiem, z przełożenia nie wierzę dlatego, że czasami w przełożeniu pokazują się zupełnie inne rzeczy niż pokazują się w rozkładzie. Są eksperci, którzy patrzą na karty z przełożenia, ale ja tutaj zazwyczaj widzę, jak rozkładam już pełen rozkład, to widzę, że te karty z przełożenia są jednak trochę inne i na ich podstawie może nie zawsze lepiej odpowiadać, dlatego zawsze robię pełen rozkład. Czy się Pani uda zmienić pracę? Jak najbardziej uda się zmienić Pani pracę. To nie podlega żadnej wątpliwości. Jaka to będzie praca? To będzie praca, <laughs> to będzie bardzo oryginalne, co powiem. Praca fajna. Praca bardzo fajna, karta słońca, dużo ciepła, as monet, dużo pieniędzy, coś nowego, z fajnymi dochodami. Fajnie, tak, uda się Pani zmienić pracę. Jak najbardziej. Tu Sądzę, że właśnie tak koło czerwca będzie ta zmiana pracy i to nie chodzi o tą umowę, która się kończy, ale sądzę, że gdzieś tam tak dosyć w ostatniej chwili to się uda wszystko zmienić. Sądzę, że koło kwietnia najwcześniej, tak, no dobra, do kwietnia, koło kwietnia pojawią się informacje dotyczące tej kolejnej pracy, ale zmiana pracy jak najbardziej w kartach jest. Trochę się Pani tym martwi, ale to normalne, więc tu się nie ma co rozwodzić nad emocjami, bo też karty ich jakoś bardzo złych nie pokazały. Ale jeśli chodzi o zmianę pracy, bardzo fajne karty i jak najbardziej uda się Pani tą pracę w najbliższym czasie zmienić. Napisała Pani Małgosia. A Pani Małgosia, która już pisała i pytała o przesłanie anielskie i tu się rozgadałem u Pani a propos wewnętrznego dziecka. Ale Pani Małgosiu, ja Pani chyba już powiedziałem, że na przełomie roku maksymalnie ktoś się pojawi, ale już patrzymy. No, Pani Małgosiu, ja już Pani powiedziałem, że tak, że tak, że tak, że tak, że tak, że tak, że fajnie, że będzie fajnie i tyle. I tego się proszę trzymać. Resztę kart pominę. <laughs> Są dobre, nie, karty są naprawdę fajne, ale już nie będę na ich temat rozwodził, bo to bez sensu. Będzie fajnie w tym roku, pod względem życia uczuciowego, naprawdę. I to się zacznie już prawie tutaj na teraz karta głupca, czyli nie, że jest Pani głupia, ale zaczyna Pani nowy etap w życiu. Fajnie, bardzo fajnie. A w tym roku najpóźniej do przełomu roku sądzę, że będzie Pani w związku. Do przełomu 2012-2013, ale sądzę, że jest to taka bezpieczna prognoza czasowa. Sądzę, że szybciej. Więc trzymam kciuki, żeby było super.
A, sekundę. Okej. Ale pytań, ale pytań. Pani Edyta. Jeden SMS to jest idealny SMS na program, bo gdybym dostał tego SMS-a w domu, to po prostu byłoby ciężko. A, bo tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pytań w jednym SMS-ie. Idealny SMS na program, idealny SMS na prawie że nielimitowany czas antenowy. Pani Edyta pyta, co panią czeka w tym roku, jak w finansach, czy sprzeda pani dom, czy córka Klaudia skończy szkołę, jak będzie ze związkiem córki, jak ułożą się sprawy między panią Edytą a panem Krzysztofem. Pani Edyto, mam nadzieję, że mnie pani ogląda. Już dla pani koncert życzeń. Rozłożę najpierw ogólny rozkład na ten rok.